Nie byłbym sobą, jakbym nie zaczął od żartu, na jakie czasy taki król, musicie się z tym pogodzić. <laughs> Słuchajcie, no ja, bo już wiemy, że Szubin jest młodszy, no to ja też muszę przyznać, że jestem z, z młodszej miejscowości, bo mój Fordon dopiero sześćsetlecie będzie miał w lipcu tego roku. No ale to, że ja mam wielką słabość do mieszkanek i mieszkańców Wąsosza, to nie jest żadna tajemnica, więc bardzo serdecznie chciałem podziękować za zaproszenie. Gratuluję Wam tego, że kultywujecie tradycję i, e, i pamiętacie o naszej historii. E, Pomyślałem sobie, że w dawnym budynku szkoły, a w obecnej świetlicy, wiem, że jest taki mały herb, ale pomyślałem sobie, no, że z moim nazwiskiem to wypada po sobie zostawić coś też na, na pamiątkę. I pozwoliłem sobie wykonać taki, mam nadzieję, że, że go kojarzycie. Jest na muralu, to teraz mam nadzieję, że będzie też, będzie też w świetlicy na pamiątkę. My w Polsce sobie zbyt rzadko mówimy dobre rzeczy, ale nie mówię o jakichś pustych komplementach, mówię o sytuacji, kiedy ktoś wykonał wielką pracę. Sławek, na ręce Twoje i wszystkich, którzy Tobie pomagali. Wielkie podziękowania za to, że możemy się tu dzisiaj spotkać, a wszystkim życzę miłej zabawy, a dobrego Boga prosimy o to, żeby już więcej dzisiaj nie padało. Dziękuję bardzo.
A tych pomagających jest naprawdę wielu. Bardzo serdecznie dziękuję.